Duży smog w małym mieście.
Oczywiście najbardziej naturalną drogą, która nam się kojarzy, jest układ oddechowy, ponieważ inhalujemy się smogiem, wdychając ten smog głęboko do płuc, ale należy pamiętać o tym, że również nasz kontakt ze smogiem jest poprzez układ pokarmowy, czy wreszcie przez skórę. Układ pokarmowy z układem oddechowym mają wspólne części, prawda? Jama ustna, okolice krtani, gardzieli to są miejsca, gdzie te dwa układy się z sobą kontaktują. To wszystko są sposoby, w którymi do naszego organizmu, do wnętrza naszego organizmu dociera to, co w smogu najgorsze. Można by podzielić to działanie smogu na nas na etapy od samego początku, od tak zwanego zdrowia prokreacyjnego, czyli wszystkie substancje stałe i lotne zawarte w smogu mają wpływ na przykład na jakość materiału genetycznego, na jakość gamet, zarówno na jakość komórek jajnikowych, jak i na jakość plemników. Mają wpływ na proces zapłodnienia, czyli decydują o naszym życiu, oczywiście decydują negatywnie o jakości naszego życia od samego początku. W okresie dzieciństwa to przede wszystkim wszystkie sprawy związane z chorobami płuc i z alergiami. I wreszcie w okresie dojrzałym dochodzi zły wpływ smogu na układ krążenia. W miarę upływu czasu życia w okolicach 40, 50, 60 roku życia pojawiają się niedomogi związane z układem krążenia i bezwzględnie smog tę kondycję układu krążenia pogarsza. No i wreszcie wiek zaawansowany, wiek senioralny i cała gama kancerogennych działań smogu, działań, które prowadzą do powstawania nowotworów. Poprzez wszystkie z tych układów wpływa na obniżenie odporności, wpływa na Zmiany, na modulację w układzie immunologicznym, chociażby na drodze chemicznej. Mam tu na myśli substancje, które nie tylko tapetują powierzchnię pęcherzyków płucnych, nie tylko dostają się na śluzówki przewodu pokarmowego czy na skórę, ale są wchłaniane do krwi i są swego rodzaju antygenami, które modyfikują najczęściej jednak w sposób nieprawidłowy i niepożądany reakcję odpornościową, czyli immunologiczną organizmu. Zarówno jakość odpoczynku, jak i jakość czasu aktywności w ciągu dnia, w tym ruchu, który jest niezwykle ważny, to są sprawy, które dla układu odpornościowego mają kapitalne znaczenie. Niewyspany człowiek to połowa porażki, jeśli chodzi o układ odpornościowy, ale człowiek, który nie może się ruszać, a umówmy się, bieganie czy jakakolwiek inna aktywność fizyczna na powietrzu, które ma kilkusetkrotne przekroczenia norm w zakresie zanieczyszczenia, no nie przynosi niczego dobrego i tu wracamy znowu do układu oddechowego, krążenia skóry i prokreacyjnego. Taka rzecz z ust lekarza nie powinna nigdy paść, ale zastanawiam się, czy jest sens na przykład uprawiać jogging, czy ćwiczyć na dostępnych nam urządzeniach w tych siłowniach publicznych, wtedy, kiedy mamy tysiąckrotne na przykład przekroczenie stężenia pyłów zawartych w smogu. To chyba nie ma sensu. Czyli jeśli nie można dla zdrowia dobrze spać, nie można dla zdrowia dobrze się ruszać, to czy jest sens żyć w takiej atmosferze? Mamy badania, które wskazują, że przebieg chorób, bardzo wielu różnych objawów chorobowych związanych z COVID-19 jest dużo gorszy w rejonach Górnego Śląska, w rejonach Małopolski, w rejonach, które ewidentnie są pod kreską, jeśli chodzi o średnią zanieczyszczenia typu smogowego. Wiemy, nie znamy dokładnie mechanizmów, ale badania naukowe szeroko zakrojone na odpowiednie ilości pacjentów pokazują, że rokowania dla pacjentów zapadających na COVID, którzy chorują w takim, a nie innym stopniu zanieczyszczonym powietrzu, no, są dużo gorsze niż dla ludzi, którzy żyją, dajmy na to, w czystym powietrzu Podlasia czy pełnym wiatru powietrzu nadmorskim.